Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncharted 3. I jak niektórzy pamiętają, w ostatnim odcinku udało nam się dostać do tego miasta, którego poszukiwali wszyscy tak naprawdę, ale my teraz raczej musimy uratować nas i ludzi przed złymi zamiarami Marlowe. Niestety ten typ,
Talbot! Wracaj tu natychmiast, sukinsynu!
ten Talbot,
Już nie żyjesz!
niestety
Nie żyjesz, słyszysz?
zastrzelił Sully'ego.
Wracaj tu, ty!
Tchórz!
Gdzie on się podział?
Chowa się za jakąś zasłoną dymną.
To niemożliwe. Gdzie ja jestem? Przecież Kartagena. Ostatni raz byłem tam jako dzieciak. Co się ze mną dzieje?
Chowa się.
O cholera. O nie! O nie!
Znowu taka perspektywa. Już to widzę, jak mi się uda.
To przecież niemożliwe!
Ale to przecież wszystko są omamy, zwidy, więc jakbym się zatrzymał, to powinno i tak być wszystko ok. What the f... Aha.
Nie!
Jakoś przypomina mi się... Przypomina mi się ta ucieczka tutaj. Ale to raczej uciekaliśmy przed... Ajajajajajaj. No właśnie.
Nie!
I Sully.
Co? Nie, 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 nie!
Nie będę strzelał do Sully'ego.
Nie! Nie podchodź. O Boże.
Ale to Sully nie był.
O nie, co to?
To były omamy. Mam nadzieję, że Talbota dorwiemy.
Wszystko się rusza. Muszę się wydostać.
Uuu.
Muszę się wydostać. Nie, nie, nie. Nie, nie dam rady. Co to? Co się dzieje?
Może woda mi jakoś pomoże. A, chyba raczej nie. Talbot pieprzony. Tchórz.
No i co? Doszliśmy w ślepy zaułek.
Stąd nie ma wyjścia. Stąd nie ma wyjścia.
Dlaczego niektórzy są normalni, a niektórzy...
Są tutaj. Rozwalej!
O tak. To mi się podoba, Nate. Tylko problematyczny będzie tamten.
Zabiłeś Saliego! Zabiję cię! Zastrzeliłeś Saliego!
O nie, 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 nie. Oni bardzo szybko daszują przed tymi. Bardzo szybko daszują przed moimi granatami. Też chciał coś tam poczarować, skubaniec.
Cholera!
Niestety ci się, kolego, nie uda. Czy jak ja im strzelę w głowę, to oni szybciej padają? Mamy trochę naboi, akurat to nam się przyda, bo... Och, nie, no granatnik. Kiepska sprawa. Dobra, widzę tu jeszcze jakiś granat, ale mamy chyba full. Kolejne przejście. Znaczy pistolet, snajperka nam jest niepotrzebna.
Demony! Ogniste.
O nie!
Demony z lodu. Z ognia, co nie było. To niemożliwe. To niemożliwe!
Najpierw te demony trzeba porozwalać. Oni się jakoś bufują w momencie, gdy... Jacyś tacy miękcy się wydają. Teraz. Okej, weźmy sobie może tą broń. Mamy trochę więcej. Dobra, RPG chyba raczej nam nie będzie potrzebny. Oby. RPG to raczej na większe gabaryty. Się zastanawiam, czy to jest jakaś znajdźka, ale nie ma nic. Dobra, i mamy jakieś centrum.
Mamy te maszyny, które sobie tutaj tańczą.
Ogniste demony. Ogień bez
Więcej ognistych demonów. Super! To co lubię.
Muszę je zabić. Zabierzcie swoje... Nie, to niemożliwe.
What the fuck?
To niemożliwe. Muszę się wydostać. Muszę się wydostać.
Co jest? Nie! Nie dam rady. Najgorzej jak ten demon puści mi ten swój granat. Dobra, 15 naboi. Chyba właśnie rzucał. A, on w tym momencie... Nie. Czyli jak on jest zbufowany... Wow!
Weź się w garść. Weź się w garść, Nate.
Dobra. Ale tak czy siak jesteśmy górą.
Dawaj.
Dobra, wypadałoby wziąć trochę amunicji. No tego sasa... Raczej nie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Giemal. To jest to, czego używam. Ile mamy? 160, więc jest ok. Jest ok. Granatów nie wykorzystaliśmy, a Uzi też mamy dosyć sporo, więc możemy iść dalej. Akurat broni tutaj jest na pęczki. Nie tylko tej, którą oni wyrzucili. Jest i Sali, ale czy to na pewno Sali?
Sally? Sally! Ej, Sally! Sally! Ja... Nie, nie, nie.
To raczej Sali nie jest. No i co, mam kręcić tym, czy jak? Trochę wody. Czyżby dla ochłody? Jak to się mówi? Zaraz, zaraz, zaraz. Kogoś widzę na górze. Widzicie odbicie w tym? W tafli? Na tamtym brzegu? Na tym nie ma nic. Zauważcie tutaj. Dopiero teraz to odbicie się zaczęło poruszać, tak jak my.
Wskazuje nam drogę. Dobra, zrobię to trochę szybciej chyba niż to odbicie. I co nam to da?
Co to ma być?
Co, świecące coś w środku?
Co to jest?
Piaski czasu. Fuck, jakie halucynogeny.
Co? O mój Boże.
Udało nam się jakoś oswobodzić od tego gunwa. Ale dojadę Talbota. Ja go dojadę. Znaczy, chciałbym go dojechać. Mam nadzieję, że gra mi to ułatwi i... Może nie ułatwi, ale da mi szansę na załatwienie go. I tyle było z ratowania Saliego.
O, tam są.
Szumowina Talbot. Uuu, jest ich sporo, mam nadzieję. Chyba raczej próżna nadzieja.
Pora się zabawić, dupki.
By ci strażnicy nie przemieniali się w te ogniste.
To koniec, Drake!
Ej, nie. Nie zamieniają się w ognistych.
Okej. Teraz! O kurde.
Nie ma snajperzy zawszeni.
O cholera!
Chyba słyszałem jakiegoś gościa.
Łap, pobaw się! Prezencik! Nie, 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 nie!
No, tak trzeba było raczej zrobić, bo inaczej się nie da.
No świetnie.
Zwłaszcza jak mam przy sobie dosyć sporo snajperów. No, snajperzy, no.
O cholera!
O, rzuciłem sobie pod nogi! Oh, holy fuck!
Ta, na celu. Na jakim celu? Oho. Okej. Kabum.
O cholera!
Zaraz mi przyjdzie pewnie ten wielki. Dobra, teraz tak. Tego by trzeba było ładnie. I idzie grubas. Idzie grubas.
Wow, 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 wow! Dorwaliśmy go!
Pięknie. Kurna, granaty lecą na prawo i na lewo. A, come on, bitches. Nie dyskutuj, tylko giń.
Leci granat! Do ataku! Wow, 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 wow!
Zauważcie, że... No, no! Fuck. Znowu rzuca granat, no.
O cholera!
Tak, rzucam się pod własny granat. Jest inteligentne z mojej strony. Tak, pięknie. Okej, mam nadzieję, że tutaj przeczekam. Cisza przed burzą. Nie wiem, ile ja mu tam tych granatów porzucałem, ale... Jakim cudem on chciał dorzucić tutaj ten granat? Okej. Ten jest out. Tak, strzelaj sobie ile chcesz. Takich z daleka to ja mogę... Do takich z daleka to ja mogę strzelać spokojnie, bo oni i tak nie trafiają. Aha! Na górze jest jakiś jeszcze palant. Ja wystarczy, że strzelę raz. O, nawet spadł z góry. Siemanko. Macie jakieś może granaty przy sobie? Nie? Kiepsko. O!
Już nie żyjesz.
Tam ktoś jeszcze jest. Wow! Siema. Trochę amunicji się przyda. Ale zaraz. Czy ja mogę wejść tutaj na górę? To jak mnie zgubiłeś, to ja cię zaraz znajdę, kolego.
Ja cię zaraz znajdę.
Szukać go dalej!
Ach.
Mam cię!
Nie, to ja cię mam, jakbyś nie zauważył. Nie wiem, czy to był odgłos tego, który zginął. Snajperka. Tybalt Sniper. O, są tutaj. Przyjemniaczki. Out. O nie, idzie ten przychlas, no. Kabum. Trać trochę swojego pancerza. No. To by było na tyle z tym wielkoludem. Ajajajajajajaj. Dobra, wyjdź jeszcze raz. Reload. Czemu ja się w sumie nie schowam tak, żeby tamten do mnie nie strzelał? To I don't know, I don't know.
Mam cię!
No. To jak mnie masz, to możesz wyskoczyć. Nie masz mnie. Jakbyś nie zauważył, to ja cię mam.
Okej.
Wow, wow, wow. A tyś skąd się wziął? Siema. Zostałeś jeden, co? Bad luck. Co oni tu jeszcze mieli? O, to mi się przyda. Jej! Ej, kto do nich strzelił? Kto do nich strzelił z RPG-a? Nikt nie chce mówić, ale tutaj było dwóch gości, którzy właśnie wylecieli w powietrze. Trochę się cykam tam iść, jeżeli miałbym też dostać takim RPG-iem w twarz. Albo przyjaciel.
To ty, młody?
What the fuck?
Bogu dzięki. Nic ci nie jest? Słuchaj, co ja przeżyłem? Co z tobą, Nate?
Nie wiem, czy jesteś prawdziwy. Au!
Teraz we mnie wierzysz? Nigdy więcej do mnie nie celuj.
Ale przecież cię zabili. Zaraz po zaćmieniu.
Co? Po jakim zaćmieniu? Słuchaj, odbiło ci, jak tylko napiłeś się wody z fontanny. To ta woda. To ona zniszczyła miasto. Nie żaden gniew Boga. Źródło wody musi być skażone jakimś halucynogenem. Mieszkańcy pili ją i oszaleli.
To jej szukają Marlowe i Talbot.
O, rany, tak. Cutter wspominał, że kontrolowali swoich wrogów strachem. Ta woda jest piekielnie skuteczna. Ale moment, to nie ma sensu. Niby jak mieliby zabrać stąd wodę?
Nie, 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 to nie woda. To coś, co w niej jest.
Słucham?
Mam nadzieję, że mnie zrozumiesz. Salim powiedział, że Iram został przeklęty, gdy Salomon uwięził złe duchy dżiny w dużym mosiężnym naczyniu, które rzucił w czeluść miasta.
Dżin w butelce.
No tak, wiem. Wiem, jak to brzmi.
A więc sądzisz, że po to Elżbieta i Dee wysłali tutaj Francisa Drake'a?
Tak. Nie chodziło o skarb, tylko o władzę. Ale Drake zorientował się, po co przybywa i porzucił misję. Skłamał królowej, że nic nie znalazł i ukrył ślad swej podróży. Napisał historię na nowo.
O. I mamy dowieść, że Sir Francis się mylił. A może pójdziemy tam i zrobimy z tym porządek? Raz na zawsze.
Wszystko się wyjaśniło, kurczę, aż kamień spadł mi z serca.
Co za miejsce. Całe miasto stoi na jaskini. Nie wygląda zbyt pewnie, prawda?
Mało powiedziane.
Musimy znaleźć drogę na dół.
Kamień spadł mi z serca, jak zauważyłem, że Sully jednak żyje. Ale był strach, że to nie on, co? Dobra, czyli mamy skażoną jakimiś halucynogenami wodę.
Zaraz będzie awantura. Jesteś gotów?
Do roboty.
Jasne, że jestem gotów. Ja jestem zawsze gotów. Awantura. Gdzie są ci awanturnicy?
Niesamowite. To tędy pompują wodę na powierzchnię.
Boże drogi, popatrz na sufit.
Dziwne, że to wszystko jeszcze nie runęło.
Nie wiem, jakim cudem to jeszcze stoi.
Jakoś to stoi i jakoś pompują to na górę. Ale dobra. My tu gadu gadu, a Marlowe chce zdobyć te... Czy ja wiem?
Musimy się przedostać.
Składniki halucynogenne?
Pomóż mi z tymi drzwiami.
Dawaj, Sully.
Wow.
Cholera na ziemię!
Ładna kobra. Co się stało? Jak to na ziemię? Co się stało? Nikogo tu nie ma.
Odszukać ich!
O co chodzi? O co chodzi? A, na dole są. Kto to się bije? Sally? Sally? Gdzie jest Sally? A tam jest chyba Sally. Zszedł na dół. Jeden jest out. Tutaj Sally walczy z kolejnym, okej. Masz tam, Sally, na dole jeszcze kogoś? Czy to wszyscy? Czyli co, muszę spaść na dół pewnie, tak?
Rozglądaj się, Sally!
Okej. Wow!
Jeszcze raz.
Nie! You shall not pass, jak to mówią.
Nie, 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 nie!
Sally, mógłbyś odrzucić ten granat? Dziękuję. Gdzie mamy tego snajperzynę? A. Za szybko schowałeś główkę, kolego. Wystaw ją one more time. O dobra, nie musisz już wystawiać. <laughs> Rzuciłeś sobie granat pod nogi. O, pięknie. Kto szybciej naceluje? Ja, który... Człowiek, który nie jest wprawny we władaniu padem. O. To mi się przyda. A, rzucił jednak trochę tym granatem. Myślałem, że uda mi się go powstrzymać. Niestety nie trafiłem. On tam jeszcze jest chyba, nie? Mi się coś zdaje, że on tam jeszcze jest. A nie, padł! Jakim cudem? Nie. Okej.
Dobra, jest czysto! Dobra, tędy!
Tylko ta woda nie jest czysta chyba, co?
O cholera sali, mamy towarzystwo!
Holy shit, holy shit, holy shit. No i znowu te granatniki, no bycie, kurde, coś zapiało, no. Idzie ten wielki. Trzeba było go jakoś zmasakrować. Oh, shit. Dobra, kolego, ja dla ciebie wezmę specjalnie tego Jamala, czy jak tam zwał, tak zwał. I cię spróbuję trochę tutaj osłabić. Wow. Dobra, rzucę granat.
O Jezu!
Haha, bitch. Dlaczego ja miałem możliwość naciśnięcia kwadratu tutaj, jak byłem gdzieś w pobliżu i celowałem? Dobra, mniejsza z tym. Bierzemy nasz stary, dobry karabin. Zgubiłem go. Ja zaraz was znajdę, spokojnie. No nie ruszaj się tak bardzo, no. Musiał znaleźć sobie bezpieczne miejsce. Oj ty kurde. Chyba padł. Chyba. A nie, jednak nie, nie padł. No nie wystają za bardzo z tej osłony. A teraz, o, ładnie. Teraz to widzę, że padł. Chciałbyś. Kabum. Ej! To jest nie fair. No widzę, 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 Sally. Chyba ktoś się czai. Nie! Padli wszyscy.
Już nie żyje.
Ty chyba nie żyjesz. Ło, shit! Wow! O, fuck you!